Spadki, spadki i jeszcze raz spadki rynku. Z tej strony Druszok, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat aktualnych spadków na rynku Steam.
A jeżeli ty chciałbyś wymienić lub kupić skiny, to wpadaj na SkinsMonkey. Na stronie macie do odebrania z kodem DRUSZOK darmowe 5 dolarów przy tradzie powyżej 100 dolarów. Poza tym z moim kodem masz 35% więcej do doładowania do salda.
A jeżeli nie chcecie nic wymienić lub kupić, w zakładce Freebies możecie sobie wziąć udział w konkursie na skina.
Także co, wpadaj sobie wymienić lub kupić skina, a ja już dłużej nie przedłużam, zapraszam do oglądania materiału.
Mógłbym powiedzieć jednym słowem, w sumie dwoma, brak nowości, no ale sami wiecie, jak jest. Tak po prostu jest. Ale czy możemy spodziewać się w najbliższym czasie ponownego wzrostu rynku? Z jednej strony tak, z drugiej nie. Popatrzcie na to tak. Jeżeli Valve nie będzie nic dodawać do gry, to nie będzie zainteresowania grą. I to jest proste i logiczne. No, jak widzicie, póki co Gaben nie chce wprowadzić żadnego antycheata, no i komendy na zmianę ręki. Zamiast tego woli wydać nową operację i liczyć sobie pieniądze. No, jak patrzeć na 2024 rok, to dużo osób wybiera w życiu pieniądze. Ale gdy przyjdzie taki moment, że Gaben powie:
Ogłoszenie parafialne.
Jeżeli grasz w CS-a i chcesz sprawdzić, jak ci idzie, to bardzo dobrze się składa, gdyż niebawem startuje pierwsza edycja Druszok Cup, w której 32 drużyny zawalczą o pulę nagród o wartości 50 zł. Turniej odbędzie się w trybie skrzydłowym, więc pisz do ziomka i próbujcie swoich sił. Gra upada, co ja mam zrobić? Może dodam w końcu tego antycheata i naprawię tą grę. To wtedy ludzie powinni czysto teoretycznie wrócić. Póki co, na twoim miejscu, jeżeli chciałbyś coś zainwestować, to robiłbym to aktualnie, gdyż ceny skrzynek tak powindowały w dół, że wydaje mi się, że jest to dosyć odpowiedni czas na inwestycje. Chociaż nadal skrzynki mogą też spaść, więc jeżeli chcesz może doinwestować, to myślę, że jest to całkiem spoko opcja. Jeżeli materiał Ci się spodobał, wiesz, co robić, a my widzimy się w następnym. Cześć!